Minecraft, ale mój kolega musi mnie rozśmieszyć.
Bu.
A stary, to mnie nie rozśmiesza, ty jesteś jakiś dziwny.
Aha.
Dobra, może pójdę te drzewa skopać. Dobra, jedno.
Ej, dulerek, dulerek.
Nie, nie, nie słucham ciebie.
Ej, dulerek. Dulerek, zobacz.
To.
Zobacz. O kurde, czekaj. O!
Nie, to stary mnie w ogóle nie rozśmiesza, ty idź się lecz. Dobra, sobie kopiemy może to.
O, golem tutaj, jaki fajny ty.
Co, jaki golem?
Cześć, golemie. Ała! Polowanie robią!
O, dobra.
Polowanie na świnie!
To?
Ty, jakie świnki.
To mnie nie rozśmiesza, stary.
Ciekawego ty.
Serio?
Co jest?
Nic.
Co? O kurde.
Uratowałem. Miałeś szczęście.
Ja cię kręcę. Stary, prawie zginąłem. Stary, tam jest gast. Też umiem zrobić gasta.
<laughs> Ja no to się, co to było?